Dziś pokażę Wam teraz moje wytaczaki. To jest jeden taki największy, dwadzieścia na dwadzieścia. I on tutaj, widzicie, tu ma pod kątem, także możemy jeszcze nim sobie splanować w otworze lekko czoło. To jest największy. Tu jest z kolei innego typu wytaczak. Tym z kolei już nie będziemy mogli czoła splanować, bo tutaj mamy występ tego wytaczaka materiału, z którego jest wykonany. Nie płytka widiowa, tylko zwykła stal. To jest do mniejszych otworów wytaczak. A tutaj mam taki, jakiś taki najnowszy z tą z taką żółtą płytką. To tym jest tylko możliwość wykonania otworów przelotowych. Tak samo jak tym i tym. A tym z kolei, tylko że jest do otworów nieprzelotowych, tylko że o średnicy powyżej dwudziestu pięciu milimetrów. Dziękuję.